W pierwszym półroczu 2023 roku sprzedano w Polsce 706 nowych kamperów. Absolutnym liderem jest Volkswagen, który zanotował sprzedaż na poziomie 194 egzemplarzy. Dla porównania drugi Benimar zanotował wynik na poziomie 72 egzemplarzy. Daje to Volkswagenowi ponad 1/4 udziału w rynku. Wynika to zapewne z faktu, że Volkswagen oferuje najszerszą gamę fabrycznych kamperów na rynku, począwszy od małego Caddy California, przez Californię 6.1, aż po prezentowaną tutaj Grand Californię. Niewykluczone, że gama wzbogaci się niedługo o kolejny model w postaci elektrycznego ID Buzza w wersji California. Tak na marginesie swoje robią też względy patriotyczne, gdyż zarówno Grand California, jak i Caddy California powstają wyłącznie w Polsce w fabryce Volkswagena we Wrześni koło Poznania. Co jednak, gdy ktoś nie chce mieć Volkswagena? Dzisiaj sprawdzimy dla Was, jak wygląda rynek fabrycznych campervanów w Polsce. Chodźcie! Na początek mamy mikrokampery oparte na kombiwanach, są one najbardziej przystępne cenowo, a manewrowanie nimi nie sprawia problemów. Są one dość ciasne, a ich wyposażenie ogranicza się zwykle do dwuosobowego łóżka, kilku półek i podstawowego sprzętu kuchennego i podpinanych zewnętrznych sanitariatów. Często tego typu kampery łączone są z dedykowanymi namiotami. Na rynku mamy właściwie tylko dwie propozycje, mianowicie Volkswagena Caddy California oraz Mercedesa klasy T Marco Polo. Oba te samochody startują od okolic 160 tysięcy brutto. Kolejnym, tym razem najpopularniejszym typem kamperów są średniej wielkości kampery. Oferują one już więcej szafek, półek, schowków, a także własną kuchenkę, zlew, lodówkę, wysuwaną markizę oraz większe łóżko. Często mają one też webasto. Najpopularniejszą propozycją w tym segmencie jest Volkswagen California 6.1. Występuje on także w wersji z napędem na 4 koła oraz przekładnią DSG, co pozwala nam zjechać z utwardzonych szlaków. Jest także Ford Transit Custom Nugget oraz Toyota Proace Verso z zabudową Tanuki. Najdroższą propozycją w tej klasie jest jednak Mercedes klasy V Marco Polo. Ceny aut w tej klasie startują od poziomu około 230 tysięcy złotych. Duże kampery oferują już znacznie więcej przestrzeni, mają własną toaletę i kabinę prysznicową. Do tego więcej półek i schowków, jednak manewrowanie nimi wymaga już większych umiejętności, zaś ich wysokość przekracza często 3 metry. Mamy tu dwa dwuosobowe łóżka, jedno u góry nad kabiną, na które wchodzimy po drabince, oraz drugie klasycznie z tyłu.
Nad łóżkiem znalazły się liczne półki i szafki na różne drobiazgi i rzeczy podręczne, a także stylowe oświetlenie ambient. Klimatyzator, który mamy nad głowami, kosztuje blisko 7000 zł netto. Natomiast pod łóżkiem znajdziemy dużą szafkę z dwiema butlami gazowymi o pojemności 10 kg każda. Tak zwany mokry prysznic, czyli kabinę prysznicową z toaletą i umywalką. Ponadto mamy też obracane fotele kierowcy i pasażera, dzięki czemu 4 osoby mogą zasiąść przy wspólnym stole. Mamy tutaj centrum zarządzania kamperem, możemy na przykład sterować światłem, sprawdzić temperaturę, stan czystej i brudnej wody, a także stan naładowania baterii oraz sterować innymi opcjami. Grand Californię wyposażono w kuchenkę z dwoma palnikami gazowymi, a także osobny zlew oraz wysuwany blat. Nie brakuje tu także licznych wejść 220 V oraz gniazd USB-A, USB-C oraz ładowarki indukcyjnej do smartfonów. No i można sprzedawać kebaba. Funkcjonalność samochodu poprawia wysuwany stopień. Mamy też rozkładaną niestety ręcznie markizę renomowanej firmy Thule. W cenie samochodu dostaniemy też rozkładane krzesła i stolik. Pod maską Grand Californii znajdziemy dwulitrowego diesla BTDI o mocy 177 koni. Współpracuje on z napędem na przód oraz 8-stopniową automatyczną przekładnią Tiptronic. Tak wyposażony Volkswagen Grand California 600 kosztuje 430 tysięcy złotych brutto. Co ciekawe, w ofercie jest też większa Grand California 680, która jednak wymaga prawa jazdy kategorii C i ma zaledwie jedno łóżko. Volkswagen Grand California nie ma właściwie konkurencji na polskim rynku. Istnieje jednak wiele niezależnych firm oferujących zabudowy kamperowe na bazie dostawczaków. Najpopularniejszą bazę stanowi Fiat Ducato. Alternatywą są przyczepy kempingowe bądź też znacznie tańsze namioty dachowe albo wkłady kamperowe. Można tak wymieniać bez liku, ale to już temat na osobny materiał. Dajcie znać, czy spodobał Wam się nasz przegląd kamperów. Jeśli tak, to przygotujemy dla Was więcej takich zestawień. Na razie.